Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło oświadczyć Państwu, że dzisiaj Zarząd Województwa przyznał bardzo duże wsparcie dla tych, którzy tworzyli bardzo długo listę oczekujących na wsparcie w działaniu osiem dwa starego regionalnego programu operacyjnego z poprzedniej perspektywy. To jest infrastruktura szkolno-sportowa. Kwota dofinansowania dzisiaj przeznaczona na dofinansowanie dwudziestu dziewięciu projektów to jest kwota pięćdziesięciu sześciu, ponad pięćdziesięciu sześciu milionów złotych. I chcę tutaj również oświadczyć, że z puli projektów złożonych do tego działania stu pięćdziesięciu czterech projektów dofinansowanie, z dofinansowania skorzysta osiemdziesiąt dwa projekty, które są zrobione dzisiaj i wykonane. My z tych napływających do programu pieniędzy, które nazywamy resztkami, jak również z tych pieniędzy, które stanowią udział budżetu państwa przy realizacji regionalnych programów operacyjny-, operacyjnych, wygospodarowaliśmy te pięćdziesiąt sześć milionów złotych i dzisiaj e, bilans jest równy zero. Czyli e, nie mamy nadwyżek w programie i nie mamy na razie póki co pieniędzy. Mam nadzieję, że jeszcze drobne pieniądze jakieś się pojawią, ale to jest właśnie ostatnia taka duża transza pieniędzy ze starego regionalnego programu operacyjnego.
Znaczy akurat na, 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 na te szkoły, na ten cel, panie
Dla przykładu. I
Panie marszałku,
marszałku.
właśnie.
kto i na co dostał?
Drodzy Państwo, więc, No właśnie.
Możemy wymienić przynajmniej jakieś przykłady.
Więc proszę Państwa, dlaczego akurat w działaniu osiem dwa, a nie w innym działaniu, prawda? Więc tak jak Państwo pamiętacie, tak jak pojawiały się pieniądze ze zwrotów, napływały z różnicy kursowej, z V A T u odzyskiwanego do programu, dawaliśmy pieniądze również na listy rezerwowe, które były w innych działaniach. Dawaliśmy w wod-, w usługach wodno-kanalizacyjnych, dawaliśmy na odnawialne źródła energii, gdzie była bardzo długa lista rezerwowa, ale wiedząc o tym, że w tej, w tej nowej edycji programu, który dzisiaj realizujemy, w tej perspektywie jest bardzo mało pieniędzy przeznaczonych na szkolnictwo. Więc postanowiliśmy, żeby dofinansować tymi pojawiającymi się pieniędzmi te inwestycje, które zostały wykonane z kredytów bądź ze środków własnych samorządów i dzisiaj odciążyć je po prostu tą kwotą pięćdziesięciu sześciu milionów, bo e, ta infrastruktura została już wykonana, te środki będą bardzo szybko rozliczone i nam e, w momencie zamykania programu, bilansowania, jest to, jest, dla nas jest to zabieg bardzo, bardzo również y, sprawnie, który można sprawnie przeprowadzić. Natomiast samorządy w ten sposób, te dwadzieścia dziewięć samorządów dostaną wyraźny zastrzyk y, pieniędzy do swoich budżetów i to, myślę, pozwoli im złapać oddech do tej nowej perspektywy i jak również być może zaspokoić czy zapewnić wkład własny w tych projektach, które będą składać do nowego programu. Tam jest również miasto Lublin, które, jeśli dobrze pamiętam, to kwotą ośmiu milionów złotych, szkoła podstawowa numer dwadzieścia trzy, tam basen i, i inne obiekty były budowane, będzie tam, będą tam gminy z terenu naszego, będzie miasto Kraśnik, będzie powiat kraśnicki, będą gminy z terenu naszego województwa również, gmina Biłgoraj, będzie wiele innych, innych gmin, które były na liście projektów oczekujących do dofinansowania. Te projekty były złożone, tak jak dobrze pamiętam, nabór był przeprowadzony w roku dwa tysiące dwunastym, natomiast dzisiaj akurat właśnie jest ten dodatkowy pieniądz dla nich, dla tych, którzy pomimo tego, że nie dostali w pewnym momencie tych pieniędzy, wykonali te inwestycje, może czasem w mniejszym zakresie, ale my potrafiliśmy, znaczy postaraliśmy się o to, żeby te, te różnice, po prostu te korekty w tych projektach ponanosić.
Kiedy pieniądze trafią do samorządów? To jest kwestia tygodnia, miesiąca.
Bardzo, bardzo szybko, dlatego że, dlatego że my y, bardzo szybko podpiszemy umowę, a oni bardzo szybko znio-, złożą wnioski o płatność i może w, w, w ciągu tygodnia to może nie, ale myślę, że to jest y, perspektywa najbliższych miesięcy.
Do końca czerwca.
Do końca czerwca na pewno.
Do końca czerwca te pieniądze powinny być już na kontach u beneficjentów.
Znaczy, to nie są nowe inwestycje? To, to...
Nie, to są inwestycje, które zostały już zrealizowane. Beneficjenci z własnych środków na podstawie różnych montaży finansowych zrealizowali te inwestycje. Natomiast były, były te inwestycje były również, znajdowały się na liście rezerwowej projektów w tym konkursie osiem dwa i wszyscy beneficjenci, którzy chcieli realizować te, te projekty i mogli, mogli je zrealizować, czy też zrealizowali, wszyscy ci, którzy byli na liście rezerwowej, dostali dzisiaj decyzją zarządu, dostali dzisiaj dofinansowanie.
To będą różne kwoty, rozumiem, bo to nie jest sfinansowanie tegoż, co wybudowali, tylko po prostu dofinansowanie jakąś kwotą.
Tak, to będą, to będą bardzo różne kwoty, od ośmiu milionów do trzystu tysięcy na przykład. Tak? Więc w zależności od tego, jakie były możliwości do dofinansowania tego wkładu własnego, tak, takie, takie możliwości, takie możliwości gminy dostały. Trzeba też zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jest to, to, o czym powiedział pan marszałek, że jest to zastrzyk pieniędzy, na który beneficjenci, na który, na który, na który gminy jakby no nie do końca liczyły. Tak? Aczkolwiek działania, działania związane z realizacją tej listy rezerwowej podjęliśmy już kilka miesięcy temu po to, żeby ocenić te projekty, po to, żebyśmy dzisiaj mogli podjąć na zarządzie taką decyzję, jaka została podjęta i po to, żeby do końca czerwca te pieniądze znalazły się u beneficjentów.